Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mamy do przetestowania piłę łańcuchową na akumulator. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Bangood, sklep różnego rodzaju sprzętów czy też akcesoriów do ogrodu. Do sklepu macie w opisie filmu link oraz do tej piły. Zachęcam do zerknięcia tam, ponieważ gdy klikniecie link do tej piły, to pod linkiem będzie kod promocyjny. Właśnie jak będziecie chcieli sobie zamówić taką piłę, to z tym kodem, który tam jest podany, macie bardzo fajną zniżkę. Warto sobie zobaczyć, bo możecie mieć piłę za niewielkie pieniądze. Także zapraszam tam do tego linku, ale najpierw pokażę Wam, co jest w środku, jak ta piła pracuje, jak ją złożyć i czy warto taką piłę sobie kupić do własnego sadu. Także zapraszam do oglądania. Już nam się od razu rzuca napis, że jest to silnik brushless, czyli bezszczotkowy. I tak, mamy instrukcję obsługi, tutaj takie skrócone dane techniczne, śrubokręt do regulacji. Fajne jest to, że z jednej strony mamy płaski, z drugiej strony mamy krzyżakowy i możemy sobie go tu wsadzać jak chcemy. Mamy w zestawie dwa łańcuchy i dwa akumulatory, bo są trzy zestawy. Jeden jest bez akumulatorów, drugi zestaw jest z jednym akumulatorem i jest ten trzeci zestaw full jakby, czyli mamy dwa akumulatory, dwa łańcuchy. Niestety nie mamy tutaj informacji o pojemności. Podejrzewam, że są to cztery amperogodziny, ale mogę się mylić. Dwa takie same akumulatory. Je się ładuje, wsadzając tutaj yy, zasilacz. Nie przez nakładaną jakąś ładowarkę, tylko przez tutaj to złącze. Zaraz Wam pokażę ładowarkę. Tak, mamy tu piłę samą, prowadnicę łańcucha trzydziestocentymetrowa i mamy ładowarkę. Tak jak już mówiłem, akumulatory ładujemy poprzez właśnie takie złącze. I tutaj już w pudełku nic więcej nie mamy. Sama piła się tak prezentuje. Oczywiście wyłącznik bezpieczeństwa. W razie jak nam piła odbije, to się blokuje tutaj łańcuch. Od boku mamy wlew tutaj oleju do smarowania łańcucha. Tutaj wlewamy olej. Zaraz Wam pokażę przykładowy jaki, bo nie wlewamy żadnych po frytkach, tylko wlewamy specjalny biodegradowalny, który jest bezpieczny dla środowiska. Od góry włącznik, tu nie mamy żadnej regulacji, jest zero jeden. Wskaźnik naładowania baterii w procentach. Tym pokrętłem regulujemy sobie ilość podawanego oleju, miejsce na akumulator, no i z tej strony miejsce na zamontowanie prowadnicy. Także teraz pokażę, jak taką piłę przygotować do pierwszego uruchomienia. Musimy odkręcić tutaj tą śrubę. Zobaczcie, mamy dość konkretne koło napędowe łańcuch, napędzający łańcuch i tu w tym miejscu mamy smarowanie łańcucha. Stąd będzie nam wylatywał olej. Jest dobrze naostrzony, słuchajcie, i nie ma jakichś dużych tutaj żadnych luzów. Jest naprawdę dobrze zrobiony. Także nie ma się czego obawiać. Uważać tylko, żeby się nie pokaleczyć, bo można się takim łańcuchem ładnie przyrysować. Zobaczcie, teraz mam ustawiony mały ząbek, duży ząbek. A tutaj mamy na znaczniku ma być duży ząbek, mały ząbek. Więc odwracamy i teraz jest dobrze, mamy duży i mały. Wszystko się zgadza. Czyli w takim kierunku zakładamy tutaj ten łańcuch na tą prowadnicę. Najpierw na to kółko i tutaj tą blaszką zawsze do góry, bo tu mamy automatyczną regulację, później to pokażę. Zakładamy w prosty sposób tutaj na, na to koło zamachowe i trochę go napinamy tak ręcznie, żeby nam tu wskoczył w tą prowadnicę. I jak widzicie, już mamy, więc zakładamy tą osłonę. To też nie będzie najłatwiejsze, bo no niestety to zakładanie łańcucha jest zawsze nie za łatwe, ale jak widzicie, już się udało. I teraz Wam pokażę fajną rzecz, co ta piła ma. Bo zobaczcie, przykręciliśmy sobie, mamy złożone, no ale z takim łańcuchem absolutnie nie wolno pracować. Więc co, teraz odkręcamy, napinam, przykręcam, no nic z tych rzeczy. Patrzcie, odkręcamy sobie tu trochę i teraz kręcę tym zielonym pokrętłem. Tylko tutaj, żeby nam wskoczył w prowadnicę. Ok. I tu po prostu go napięliśmy, tak można w razie czego zluzować, a tak go napinamy. I tutaj dokręcamy tą śrubę, nie za mocno, z wyczuciem i mamy łańcuch napięty. On się nam jeszcze wyciągnie. Więc trzeba będzie stan kontrolować naciągu tego łańcucha. Nalewamy sobie oleju do smarowania łańcucha. Odkręcamy sobie tutaj ten zbiorniczek. Jaki olej? Ja mam akurat taki do pił łańcuchowych.
Mamy pełny, także zbiorniczek około pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczymy, na ile starczy. Przed pierwszym użyciem oczywiście należy naładować akumulatory do pełna. Cóż, wpinamy akumulator i zobaczymy, jak ta piła pracuje. Uważamy. Tutaj mam, musimy mieć odbezpieczony, bo jak będziemy mieli w taki sposób, piły nie uruchomimy. Także sprawdzamy. Jak widzicie, mamy akumulator sto procent, przed chwilą było dziewięćdziesiąt siedem procent. Jest do pełna naładowany. Sprawdzimy sobie, czy jest smarowanie. Dobra. Yy, jeszcze zanim, zobaczcie już, a, jeszcze zanim ten olej, wyciągamy akumulator i zobaczcie, już nam się łańcuch poluźnił. Trzeba odkręcić tą śrubę i lekko tą niebieską dokręcić. On nam się tu wtedy schowa i przykręcamy. Już mamy naciągnięty. Z nowymi łańcuchami zawsze tak jest. I tak, będziemy testować cały czas na tym jednym akumulatorze. Zobaczymy, ile starczy oleju i na ile starczy akumulatora. Jeszcze takie porównanie, jak możecie sobie tam, e, zobaczyć na moim kanale. Mam też tą piłę. To jest gałęziówka takich standardowych rozmiarów. E, tutaj będzie link, można sobie włączyć odnośnie tej piły. No i ona jest, słuchajcie, dużo cięższa niż nawet tutaj ten z tym akumulatorem. Tutaj ten zestaw jest naprawdę fajnie lekki, wygodny. No a tutaj już mamy ten silnik spalinowy i przez to jest cięższa. Prowadnica tu, zobaczcie, jest krótsza, tu jest trochę dłuższa. Idziemy przetestować, jak sobie ta piła radzi w terenie. Pamiętamy jeszcze jedno, żeby jak tniemy gałąź, to musimy ją tutaj przyłożyć do końca. Jak tu zaczniemy na przykład ciąć w taki sposób, może nam odbić. Także pamiętajcie o tym.
No i zobaczcie, taki duży klocek bez problemu przecięty, to jest drzewo liściaste, twarde. Także naprawdę fajnie sobie radzi. Jak widzieliście, tyle cięć zrobiłem, już musiałem dolać oleju, bo już niesmarowany był łańcuch. Dlatego co jakiś czas po prostu trzeba dolewać tego oleju, ale fajnie, że jest to automatyczne smarowanie, a nie trzeba ręcznie smarować. Znowu się poluźnił łańcuch. Odkręcamy sobie tą główną i tu przykręcamy ten dół. No, teraz mamy dobrze napięty i możemy pracować dalej.
Także teraz czas na podsumowanie. Jak widzieliście, piła radzi sobie bardzo dobrze. Czy z większymi gałęziami, czy z mniejszymi. Pod tym względem naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Odpowiednio jest długość łańcucha do mocy, która, której generuje ta piła. Także tutaj jest naprawdę super. Pociąłem tyle, ile widzieliście na zdjęć, na filmach, nic więcej, nic mniej. I tutaj mi jeszcze podczas, podczas cięcia pokazywało pięćdziesiąt procent naładowania baterii. Tamtej drugiej w ogóle nawet nie ruszałem, także zobaczcie, ile można pociąć na jednym akumulatorze, a co dopiero na dwóch, jeżeli kupicie sobie ten zestaw z dwoma akumulatorami. E, jeszcze tylko dodam, że właśnie prawdopodobnie do tej piły pasują e, akumulatory z Makity. Także jak już ktoś ma system Makity akumulatorów, może sobie kupić całą piłę bez w ogóle bez y, akumulatorów. Piła jest firmy DRILLPRO. Oni również posiadają wkrętarki oraz inne elektronarzędzia. Możecie sobie wejść na ich stronę. Z łańcuchem nie ma problemu, bo nie dość, że mamy drugi, to jeszcze ten e, łatwo można naostrzyć, czy jechać, zawieźć do naostrzenia. Na razie ten jest bardzo ostry, więc e, tutaj nic nie robię. Link do tej piły macie oczywiście w opisie filmu. Oraz pamiętajcie, że z tym kodem, co się wyświetla teraz na ekranie, macie kupon zniżkowy. W zależności, czy wybieracie samą piłę, czy z jednym akumulatorem, czy z dwoma, ta cena jest y, zawsze mniejsza od zwykłej z tym kodem. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, zachęcam do kupna. Naprawdę sam bym sobie z chęcią kupił taką piłę do sadu czy ogrodu. Także cóż, jeżeli film się podobał, zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a my widzimy się już w kolejnych moich produkcjach. Dzięki, cześć!